Witajcie tutaj w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z bardzo nietypowego materiału z Titan Questa. Moi drodzy, dzisiaj pora o jednym z najdziwniejszych, po prostu dziwnych itemków w Titan Questie, więc zacznijmy od początku. Twórcy Titan Questa bardzo często lubią sobie robić z nas żarty, dając nam po prostu bardzo dziwne itemki. Między innymi mamy set Świętego Mikołaja, set tak zwanego dresiarza, po prostu mnóstwo itemków dziwnych, które dropią nam w lokacjach pobocznych. Jednak oprócz tego, oprócz tych setów i broni z tych setów, mamy też itemki kompletnie unikatowe, nietypowe, które nie pasują do żadnego setu, a w tej grze istnieją dla kompletne, kompletnego żartu. Oprócz tego między innymi mamy taką śnieżkę, o której e, mówiłem na kanale, a dzisiaj pora na o innej broni, która jest też żartem, ale naprawdę bardzo dziwnym. E, nie wiem, czy ktoś mógłby zrobić z tego build, ale jeśli tak, to <laughs> proszę bardzo, trzymam kciuki. Tak czy jak, moi drodzy, mowa dzisiaj o cesarzu. To nie brzmi jak coś dziwnego, ok? Cesarz brzmi jak jakaś broń z Orientu, natomiast czy nasza broń jest z Orientu? W teorii może być też. Chodzi o to, że dzisiejszym materiałem powiemy sobie o cesarzu, który jest marchewką. Tak? W Titan Questie możecie bić się marchewką, a nawet w Titan Questie możecie bić się dwiema marchewkami, bo oczywiście możecie mieć build pod dual wielding, jak w tym przypadku. Moi drodzy, cesarz jest to po prostu broń kuta, która jest marchewką, która e, po prostu jest bronią legendarną, która może nie jest bronią świetną, ale natomiast jest bardzo unikatowa i wyjątkowa, więc myślę, że jeśli spotkali cię kiedyś jakimś cudem grając w online w Titan Questa gracza z marchewkami, no to on po prostu ma łeb na karku. Tak czy siak, moi drodzy, opiszmy sobie, e, zwróćmy uwagę na statystyki naszego cesarza, czyli między innymi tak, e, broń kuta, jak najbardziej. Obrażenia nie są duże, jeśli chodzi o to. Prędkość szybka, bo to broń kuta jest to w teorii miecz, więc okej. Ma też w sumie dźwięk miecza, więc to w ogóle jest dosyć dziwne. Ale to po prostu jest miecz. <laughs> E, zadawania, zadawane obrażenia przekształcone w zdrowie, okej. Siła, zręczność, zdrowie, H P regen, e, niezły H P regen w sumie i szybkość ataku. To jest okej, chociaż to nie są mocne statystyki, raczej to nie jest mocna postać, mocne itemki. E, nie wiem, legendarnego marchewką raczej nie zrobicie, chociaż jak się postaracie, to myślę, że jest szansa. Ale to nie jest jakaś mocna broń. Jakby sobie porównajmy po prostu do jednego z najlepszych mieczy, czyli obowiązku Są, ewentualnie do a, jeszcze innej świetnej broni, czyli do Jiana Tysiąca Cięć. No to tutaj jednak e, <laughs> no, jest lekka e, różnica. No tak czy siak nie jest to jakaś broń potężna, jest to broń legendarna z niskiego tieru, ponieważ wymaga jedynie czterdziesty drugi poziom, co jest dosyć nisko. E, dobra, jeśli chodzi o to, oprócz tego mamy również zew marchewki, który jest spellem, e, skillem, który po prostu aktywowany jest pod koniec naszego H P i po prostu ma naszych wrogów przestraszyć. Efekt raczej nie jest e, niczym nadzwyczajnym. Natomiast jeśli chodzi o to, gdzie cesarz nam dropi, u-, uwaga, według Tika, e, Teku Database, czyli strony, gdzie po prostu mamy loot table itemków, przede wszystkim o dziwo te itemki, ten itemek dropi z, e, D L C Ragnaroka, czyli z questów pobocznych, e, skłócenie w kupcy i też białe złoto. Są to dwa questy, e, poboczne z D L C Ragnarok, ale jeśli chcecie stricte zabijać od jakiegoś mobka, to z Hadesu, e, Hadesa na epickim i legendarnym. Z czego na epickim dropie mam więcej, większa szansa jest, ale, e, też przy okazji Hades jest łatwiejszy na epickim, także tak to wygląda. Natomiast sam itemek został, został dodany z D L C Immortal Throne, czyli już lata temu. Natomiast, e, w tym momencie można go zdobyć też z innych questów. Więc, e, jeśli chcecie mieć taki świetny, e, rynsztunek w, w Titan Questie, proszę bardzo, według mnie to wygląda świetnie, bo te marchewki nie są małe, ok? One są dosyć pokaźnych rozmiarów, także, e, fajnie je dzięki temu po prostu widać, e, na naszej postaci. E, także dziwaczna broń, Titan Quest ma sporo, sporo dziwnych rzeczy. Oprócz tego mamy jeszcze inną dziwną broń, którą postaram się wam w przyszłości pokazać na kanale. Także dzięki za oglądanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się.